Xabi Alonso skreślony przez Real Madryt. Miarka się przebrała. Zapraszam do oglądania. Ale poczekaj, zaobserwuj ten profil. Oficjalnie Xabi Alonso żegna się z funkcją pierwszego szkoleniowca drużyny Los Blancos. Decyzja została podjęta za porozumieniem stron. Wydarzenia z wczorajszego finału Superpucharu Hiszpanii i przegrana w klasyku z FC Barceloną 3-2 na pewno miały wpływ na to, że dzisiaj Xabi Alonso niestety pożegnał się z drużyną Realu Madryt. Jednak w tej sytuacji nie można się skupiać jedynie na Superpucharze Hiszpanii, bo to było jedynie zwieńczenie nieudanej historii Xabiego Alonso w roli szkoleniowca Realu Madryt. 44-latek po prostu nie dowiózł. Oczekiwania wobec niego były olbrzymie przed przyjściem na Santiago Bernabeu. Nie ma co się tutaj dziwić, Bayer Leverkusen pod wodzą hiszpańskiego szkoleniowca odżył, ale przede wszystkim zdobył mistrzostwo i Puchar Niemiec, dokładając występy w Lidze Mistrzów i w finał Ligi Europy. Jednym słowem, Xabi Alonso w Niemczech zbudował sobie solidną markę, ale to, co zbudował w Bundeslidze, niestety zostało zrujnowane w hiszpańskiej Primera División. Kiedy 44-latek zawitał do Madrytu, wydawało się, że może zbudować coś wielkiego. Najpierw poleciał na klubowe Mistrzostwa Świata wraz z Realem Madryt. Tam wraz z drużyną doszedł do półfinału, jednak gra królewskich nie powalała. Hiszpański szkoleniowiec potrzebował czasu, którego niestety nie miał przed turniejem, żeby poskładać drużynę. Liga ruszyła i już w październiku Real Madryt miał 5-punktową przewagę nad drugą Barceloną, a to wszystko było po wygranym klasyku 2-1. Wtedy wydawało się, że Barcelona jest w lekkim kryzysie i teraz Real Madryt rozpoczyna marsz po kolejny tytuł La Liga. Aktualnie mamy styczeń i oprócz tego, że FC Barcelona odrobiła stratę do królewskich, to zdążyła zrobić sobie czterooczkową przewagę. Dodatkowo sytuacja z Viniciusem Juniorem, który był dosyć sceptycznie nastawiony do 44-latka, nie polepszała sytuacji. Teraz natomiast Real musi się otrząsnąć po przegranej w Superpucharze Hiszpanii i zacząć mocno iść w Lidze Mistrzów, jak i La Lidze. W miejsce Xabiego Alonso wchodzi natomiast Alvaro Arbeloa. Czy to dobra decyzja? Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze na koniec pamiętajcie, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.